Witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Siemano, cześć wam.
Odcinek dzisiaj jest ledwo co prowadzony, bo każdy jeszcze zmęczony.
Nie, dlaczego?
Ja to jeszcze tak no, się czuję dobrze.
Ja jeszcze czuję.
Od razu z góry tym wszystkim, którzy mi składali życzenia, chciałem serdecznie podziękować, bo nie mogłem wszystkim odpowiedzieć, było ich bardzo dużo. Ale przejdźmy do konkretów, bo są dwie afery weselne.
Jakie afery?
I to, ty jesteś dwóch w roli głównej.
Nie, nie, niemożliwe.
Pierwsza afera jest aferą niemoralną,
Nie, nie, ja już afer na żadnych nie potrzebuję, ja żadnych afer na siebie nie biorę, dziękuję.
ale jest afera z tobą.
Do widzenia.
Podobno byłeś widziany.
Gdzie?
Byłeś widziany, jak
Na balkonie.
Gdzie?
uprawiałeś stosunek seksualny z misią na, na tarasie.
Na tarasie nie.
Tak, na tarasie.
Na pokoju.
Nie, na tarasie cztery osoby mi zeznały, że byłeś na tarasie. Że...
Okno było otwarte, no tam nie było tarasu, gdzie ja byłem.
Nie. Pukałeś na tarasie, bo mi ludzie dzwonią i
Był ten balkon taki na górze.
Nie, przy oknie, przy oknie było, było duszno.
mówią, narobiłeś rzepy, a druga sprawa, zżygałeś się po stół.
Nie, to wymioty, wymioty pod stół to jest absolutna bzdura. Nie ma takiej możliwości nawet.
Mam informację, nie mogę powiedzieć od kogo.
Znaczy nie, mi ktoś mówił, mi ktoś, mi ktoś mówił, ale mówi, że to są tylko podejrzenia, bo mówi, na mnie nie mogło paść, bo ja już w pokoju leżałem.
Nie, możecie kamery zobaczyć nawet, no gdzie, no co? No ale jakie, bo to to... No dobra, panowie, no ale to z podejrzeń, z podejrzeń robić aferę, no jak mówię, że nie, to nie, no przecież jakbym tam se Pawia puścił, to bym powiedział.
Nie.
Krzysztof do mnie wczoraj dzwonił, był pewny, że to ty żeś narobił pod stół.
Nie.
Nie, bo mi ktoś mówi, że ktoś tam koło nas.
Mi też ktoś mówił, że... Mi też ktoś mówił, że ktoś tam też tam coś tam, no.
No.
Ale kto, co, to nie wiem.
No tak, no, no, no mi też ktoś mówił, no.
Nie.
Nie, mnie nie, ale ja w ogóle nie miałem problemu.
Ja Pawia nie potwierdzam, bo ja nie pamiętam.
Ja nie, nie.
Oczepiny pamiętasz?
Nie, nie.
Ty to byłeś o dwudziestej drugiej yy, na leżaku,
Na leżaku.
Na leżaku, ja od, od siedemnastej zaczęliśmy bal, to o dwudziestej drugiej byłem na leżaku, musiałem poleżeć czterdzieści pięć minut.
na uśnięciu.
Później poszedłem z misią się kochać do pokoju i później przyszedłem, już bawiłem się do samego rana.
<laughs>
Siema.
Do samego rana. Fajnie, bo powiem wam szczerze, kurde.
Później poszedłem do Blazera jeszcze o piątej rano, też się kochałem.
Wy wesele skończyliście o godzinie?
W domu też się kochałem. Ja powiem ci, byłem, weselowałem i się kochałem.
No to dobrze, że z kobietą sobie...
Nie, ale wesele, wesele
Fajnie było.
Z kobietą się u mnie na weselu przeprosiłeś.
fajne. Wesele
Natomiast
Fajnie było.
fajne.
tutaj kartofel trenera Bandla, można zdjęcie tutaj do podglądu?
Bandel uciekł, naprawdę.
Tu jest zdjęcie, tu jest zdjęcie, które, które teraz się wyświetla na, na ekranie. To zdjęcie mówi wszystko po prostu. No jak to wyglądało.
A Bandel dobry jest.
Krzysztof zamęczył jakieś czterdzieści procent gości na tym weselu.
Nie, ja, ja po prostu...
Ale u Bandla nie ma, u Bandla nie ma przeproś. Z tego co roz, zrozumiałem z rozmowy z sensejem, rozmawiałem chwilę, to wesela nie powinno być. Nie. <laughs> Treningi.
Przed walką, przed walką nie powinno być wesele.
Bandel mówi, nie powinno być wesela, powinny być treningi i treningi i tylko treningi.
Ja dbałem o stół numer dwa. Byłem kapitanem stołu numer dwa.
Tak, to byłeś wszędzie kapitanem.
Kapitan, ale kapitan, proszę państwa, proszę państwa, kapitan opuścił pokład o godzinie jakiejś dwudziestej trzeciej.
Ty to byłeś wszędzie kapitanem.
Nie.
Zaprowadziłem chama do pokoju, ale
Nie, nie,
Ale był
to jest...
nie, nie.
Ale słuchaj, za, za ten...
sztywny, o.
Nie, nie, ale nie o dwudziestej trzeciej. To było druga w pół do trzeciej.
Nie, bo ty dwa razy cię tam zaprowadzałem. Raz cię zaprowadziłem.
Ale nie, ale nie o dwudziestej trzeciej. No co ty, druga, druga w pół do trzeciej.
Pierwszy raz nie, pierwszy raz był zwichnięty, pierwszy raz był poważnie zwichnięty, mi się wydaje tak koło pierwszej.
Druga w pół do trzeciej.
dwudziesta trzecia,
Nie?
Nie.
dwudziesta czwarta go wyprowadzałem.
Tak?
Tak, tak.
Nie, nie, nie.
Wyprowadziłem cię do pokoju.
No ale ile można, człowieku, jakie tempo.
Zlazłeś za chwilę, ale słuchaj, zaprowadzam go drugi raz, zaprowadziłem go, nie mówię, leż tu mówię tylko, nie? Tak, ale słuchaj, zszedłem po tych schodach, ja patrzę, wiesz co on robi?
Tak, bo go nie było chwilę, no ktoś go zamknął tam. No.
Uchylił drzwi od pokoju tak. Bo ja wystawił, patrzę, czy poszedłem, widzi, że poszedłem i złazi ze schodów.
No. <laughs>
<laughs> I do stołu siada. I dalej przy stole śpi.
Nie pierdol.
I myślę, że głupi jestem, wiesz, że go nie zobaczę. Ale jak, ale tak, łeb wystawił tak.
Jak dzieciak pięcioletni. <laughs>
Nie ma nikogo i dzina z tego pokoju.
Dobry jest.
To później za trzecim za, zaprowadzeniem go do pokoju wraz z jego małżonką został zamknięty. No tak już.
Mi mówi, że małżonka go zamknęła w pokoju i,
Zamknęła.
Ktoś mnie zamknął, no.
po, i poszła.
Ktoś mnie zamknął, a ja się obudziłem w tym pokoju, mówię
Małżonka.
I nie ma jak wyjść.
ty, ale nie, obudziłem się w pokoju, mówię, nie wiem gdzie jestem. No byłem na weselu, jestem w jakimś pokoju, jeszcze zamknięty. Mówię, dzwoniłem po ludziach, żeby mnie ktoś wypuścił, ale Gała mówi, że dzwoniłem do niego, Gała stał przy jakichś drzwiach ze szkła i w te drzwi pukał i krzyczał, wypuśćcie go.
Ja, ja, ja końcówki, jakie, ja, ja końcówki tak z, pamiętam przez mgłę, ale no ja powiem wam, ja nie pamiętam tak już drugiej połowy tego kurde.
Bo to było szybko zaczęte. Kamerzysta mówi, że było sto lat śpiewane, wszyscy stoją sto lat, a my we dwóch tam, gdzie się tańczy. <laughs> Przytuleni.
Gdzie?
Na parkiecie.
Tak.
Na
Tak, o kurwa. Coś było wyjaśniane może znowu.
Ja nie wiem. I ten, i Michalina z Igą.
No.
Nie, dobrze było. Fajna zabawa.
Ale serio, mówi ci ktoś o tym stosunku?
O stosunku dwie, dwie pary mi potwierdziły, że żeś
Ja to nie słyszałem o tym.
No bo, no bo ja sobie tam by się, my sobie uprawialiśmy seks przy oknie, a tam ktoś na dole stał i fajkę palił, no to mówię, niech se stoją, no co.
ja, jawnie pukał. Także atrakcję zapewniłeś niezłe weselnikom.
I buzi było. I... <laughs> A buzi było bardzo długo, godzinę by nie było.
Słuchaj.
Fajnie, fajnie, że sobie, wiesz, wyjaśni, wyjaśniliście.
Nie, wesele, ale wesele fajne. Powiem wam, że jak zaczęliśmy o piątej, to pamiętam, że byłem w każdym pociągu, szlaczku, sznurku, kółku, w każdym tańcu.
Zajebiście. Tak, tak. Ogólnie, ogólnie to wam powiem, że jeżeli byście szukali wodzireja na wesele, to jest.
To jest.
<laughs> Wodzirej jest do, do wynajęcia.
<laughs> No już powiem.
cztery tysiące netto, ale to do, do godziny dwunastej.
<laughs> Ale jeszcze jest alkohol, alkohol i wyżywienie jeszcze trzeba zapewnić.
Cała noc, osiem tysięcy. No to pakiet cały tutaj naszego wodzireja dychę, dychę.
Ale źle było? Do tańca jak porwałem czar, to
No nie, no to bardzo dobrze.
Świetnie, nie, pięknie się bawiłeś.
chłopie, no. Ja?
Powiem wam, że...
Ja ogólnie to padłem na sam koniec, już nie tam od alkoholu, zmęczenie.
Odcinka nie może. Z, tak, bo to się tak pada. Bo po czterdziestej się tak pada, bo się chce spać po prostu.
Zmęczenie. Tak, bo już jest, wiesz, siadasz i...
Ja,
No jak ja od piątej do, dwu, do pierwszej, czy tam do którejś tańczyłem, siedziałem, byłem wszędzie, latałem, no to już na koniec później nie miałem siły i usypiałem, gdzie byłem.
ja się bawiłem, a ja się bawiłem do trzeciej po południu. U Blazera do trzeciej po południu siedziałem.
<laughs> Czyli wesele skończyłeś o godzinie piętnastej kolejnego dnia.
Piętna, o piętnastej kolejnego dnia.
Elegancko.
Standardowo.
To ja też byłem dlatego.
I czas mi bardzo szybko leciał.
Nie, no było, wiesz, tak to było fajnie.
No a ty się przekimałeś trochę chociaż, nie?
Trzy godziny.
Po weselu, a ja nic. Ja, ja do piętnastej nic, bez snu.
Trzy godziny. Trzy godziny.
Ale fajnie było.
Ja wam powiem, że o szóstej skończyłem, położyłem się, wstałem koło dwunastej kolejnego dnia, jeszcze sprzątać tam trochę musiałem, więc...
Fajnie, super wesele.
Posiedziało się, pogadało, dużo ludzi się
Licho.
Tak, super wesele.
spotkało. Tak, ja akurat się u, u, ubawiłem, bo...
Magik był, widzieliście Magika? Pamiętasz Magika?
O, ale magik mnie umęczył. Ojej.
Męczył cię Magik?
Czy ty magika?
Właśnie.
Magik mnie. Magik co kawałek był czymś, z jakimiś nowinami, nowościami.
A! No, no, no i tak, proszę Państwa, jeszcze w roli ścisłości. Ogólnie to się zaczęło o dwudziestej drugiej, był pokaz yy, walki z cieniem.
A no
Między stołami.
Kto był?
tak.
No ty żeś pokazywał, wypromował, a jak?
Ja?
No i czy...
Co?
No przecież mówiłeś, że my...
I ja się zacytuję słowo, Karwat z Radzikowskim to się do niczego nie nadają,
Bo na
Nieprawda?
nie mają żadnego luzu, trzeba mieć luz w rękach, a ty właśnie ten luz tu posiadasz.
dyskoteki trzeba chodzić.
I, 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 przed, trener, i przed trenerem Bandlem prezentowałeś jakieś tam kombinacje bokserskie.
Tak, to się przyznaję do tego, co powiedziałem. I ja nie po... Ale ja nie powie... Ale panowie, ja nie powiedziałem nic złego, ani nie chciałem wam w żadnym stopniu ująć, bo jak się wypowiedziałem na przykład o waszych zapasach, że jesteście bardzo dobrzy w zapasach i niebezpieczni, to już tego nie mówisz.
Bednar stwierdził, że nie mamy luzu, bo nie chodzimy, nie chodzimy na dyskoteki.
O stójce... Przy... O... Tak, o stójce przyznaję, ja to powiedziałem. Tak. Ja powiedziałem, że nie chodzicie na dyskoteki, nie umiecie tańczyć.
Szkalowałeś za straszliwie.
Że nie umiecie tańczyć, bo jakbyście to umieli tańczyć, to by wam lepiej ręce chodzili.
A ty tańczyłeś chociaż raz?
Chodziły. A skąd?
Właśnie.
Nie miałem czasu.
No.
Miałem dużo rozlicznych interesów, z Misią trochę gadałem.
Jakich interesów tam żeś...
No to co kawałek ktoś podchodził pogadać, pogadać, ale ja nie tańczę, jestem drewniany.
Ja też jestem drewniany, ale
Się nie nadaje.
Ja trochę
człowieku, ja, a ja
A ty między
musiałem.
nie, a ja odwrotnie.
stołami tańczyłeś.
Ja odwrotnie, ja jak wypiję, to jestem pierwszy do, do zabawy, do tańca.
Ty między, między, między stołami ty dobrze tańczyłeś.
Nowy program Między stołami musisz otworzyć. Tam ludzi zapraszać i wódkę z nimi
Tak.
Ale co, źle się ludźmi zaopiekowałem?
pić.
Zajebiście.
Byłem kapitanem stołu numer dwa i mówiłem, stół numer dwa, szable w dłoń, kapitan na, naciąga od lewej do prawej.
Sekundę, muszę odebrać, no.
<laughs> Młody.
Na Placu Wolności odcinek robimy.
<laughs> Kurwa, zawsze to samo.
Nie.
Bararararara, było to podsumowanie wesela, ale pamiętajcie, że na suple K F D z kodem STRONGEKIPA macie pięć procent rabatu, także zamawiajcie i udanych zakupów. Kamerzysta był z tych, co polewają, a nie piją.
Nie, też był tam, po, po, po pół kieliszka.
Nie no, później to był...
On, on pił raz na godzinę pół kieliszka.
Nie, w stanie był agonalny na sam koniec przecież. Też był pijany.
No, no jak przez sześć godzin wypił sześć kieliszków po pół.
Pan młody? Pan młody z naparstkiem latał.
No ja miałem mniejszy kieliszek, no bo wiadomo, musiałem, miałem być oszukany taki, no
Takim. <laughs> Taki.
A ty też trzeźwawy byłeś cały, całej imprezę, nie?
musiałem... No starałem się, no musiałem tego pilnować,
Trzeźwy byłeś, nie?
Ja to cię
Ja to
całego, całego wydarzenia.
podziwiam.
miałem okazję się napić trzy chyba, trzy strzały chyba.
Ty. Ja to cię podziwiam, powiem ci, że ty w tej marynarce wytrzymałeś.
Nie, no musiałem, już kobiecie obiecałem, że się będę godnie, godnie chociaż raz w życiu prezentował i <laughs> musiałem słowa dotrzymać.
Ja to ci podziwiam. Bo ja bym, bo ja bym to po, po pół godziny zdjął.
Nie, ładnie wyglądałem.
Ja bym to po pół godziny zdjął. No, ładnie wyglądało, ale podziwiam cię, że dałeś radę, bo jak ja cię widziałem, żeś na chwilę osłonił, to tu plamy były mokre.
No. trzydzieści pięć stopni na dworzu.
No, trzydzieści pięć stopni na dworzu.
No troszeczkę było za gorąco, no.
A powiedz mi jeszcze ten, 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 ten gość, który był na Messengerze, którego wysłałeś, to co on robił? Kto to był?
No czy ja się go zapytam, a to mój taki kumpel jest dobry, Wyda
Ten, co ze ścianą się całował.
Koszulę suszył.
wydaje mi się, że znaczy jak się zgodzi, tutaj ten filmik damy do, do odcinka. No, w sumie twarzy jego nie widać, więc może się, znaczy to wyglądało, jakby tam penetracji ściany dokonywał, ale,
O, suszarkę chciał.
A on suszył koszulę.
ale tak naprawdę suszył koszulę.
Albo suszył koszulę, no. Suszarka, która była na wysokości klaty.
Najlepsze to z tym magikiem, jak słyszysz, siedzimy tam, siedzimy tam przy stole, tam wiesz, ten, ten młody stół, co ja miałem, no i taki kumpel tam z klasy siedzi, taką kobietę ma specyficzną, że tak powiem, ta kobieta, ty kurwa pijaku, płacze do domu, już wypierdalaj, mam cię dosyć, nie?
No.
Ten magik tam czaruje tymi kartami, nie?
No.
On wyje, nie? On tak w końcu, panie kurwa, nie możesz pan zrobić jakoś, żeby ona zniknęła, mówi. <laughs>
No, do magika, tak? Żeby klientka zniknęła.
Weź pan, kurwa, coś tu zaczaruj, niech ona stąd idzie.
Ja siedzę, ja siedzę z, Abus, ja siedzę z Łuczakiem, Łuczak
No dobre.
No.
siedzi tak, do ucha mi, do ucha mi tam, no nie? A młody mówi tak, że ja już nie miałem siły mu, mu odpowiadać, to tak robiłem.
No, no.
Weź tu, weź tu kawałek materiału zaprezentuj, no.
Dobra.
No, bo tam jest...
Ja już nie wiedziałem, o czym gada.
Opowieści były cały czas tam serwowane.
Ja mogę tylko powiedzieć, że większość ludzi przy stole numer dwa od Bednara wie, jak robić marynatę na mięso i, i co jest z psem. <laughs> I co jest z psem. Posłuchajcie, śmiechy, ja wam powiem tak, śmiechy śmiechami, ale na tym weselu przy stole numer dwa nie było osoby, która nie wzięła, no spoza kobiet, no nie?
A ja przyjechałem z wesela.
I tych, co nie pili. A tak to każdy wesele na dwa, trzy razy brał. Każdy był na leżaku na godzinę, na pół, gdzieś na ławce, w pokoju.
No. No ale ja musiałem być na leżaku, jak ja ty, jak ja od piątej do szóstej wypiłem połówkę z nim, <laughs> litra, wypiliśmy od piątej do szóstej, ty. Ja wszedłem na salę, siema, siema, a to było tak. Pół,
No tak, bo takie tempo. To dobra, pijemy, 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 pijemy cały czas.
pół, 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 to ja po godzinie mówię, uuu, mówię. Będzie trzeba zwolnić trochę, bo to już mówię, jest pół kilo na łbie, ty.
Arkowi tańcul tam łeb pompował już też
No.
A nie pił, nie pił.
stał, też coś tam. No nie pił, ale ty mu tam już historię swoje opowiadałeś, jak ty tam walczyłeś.
Arek nie pił, bo, bo będzie walczył.
Bo walka będzie.
Tak, Arek nie pił, bo walczył. Ale Marek Czajkowski pił.
A Marek, a Marek Czajkowski?
Marek Czajkowski chyba drugi albo trzeci raz w życiu pił w ogóle wódkę.
Ale Marek...
A Marek Czajkowski to ten łysy, przypakowany taki, tak?
Mistrz Polski w strongmanie, Marek
Tak, bardzo fajny gościu.
W
Czajkowski.
Bardzo fajny gościu.
strongmanie, tak?
Sumik chyba nie pił?
Mo, mo, właśnie moi rodzice go bardzo polubili, czego nie można powiedzieć o tobie. <laughs> Żartuję, nie no, lubią go, ale nie mogli wytrzymać z nim. Z dwadzieścia minut tam stał.
Poszedłem gadać, no to sobie pogadałem.
Cały czas.
Wiesz, jak to jest, jak po, po kielichu jesteś, nie?
A ty do matki podobny jesteś bardzo.
Tak.
Mamo,
Ja myślałem, że do ojca, ale bardziej, bardziej do matki.
Nie, do matki.
Mieszany.
Tak samo jak yy, Zosia, to co babka?
Zosia łapka?
No, mi się wydaje, że do twojej mamy podobno.
A poważnie byłem przypalony z tym sekiem?
No byłeś, przy, przyłapali cię. No.
<laughs> Poważnie było.
Ja nie wiem, czy, znaczy ja nie wiem, czy to gdzieś nie wyciekło, może to gdzieś tam na jakichś portalach już lata.
Nie.
Także jedna afera zakończona, czekamy na kolejne.
No to ja, ja ci powiem, to ja o tym nie wiedziałem, że to taki numer, że tam ten.
<laughs>
No ja nie, ja tylko...
Ja myślałem, że ty w pokoju byłeś.
Ja tylko szeptałem do ucha przy otwartym oknie.
No ale wczoraj już miałem telefon taki.
No.
Halo, odbieram od kolegi, halo, wiesz, wiesz to, nie, nie, wiesz kto po prostu narzygał?
O kolega? Tak. Kto, kto pijany?
To El Padre.
El Padre nie narzygał.
<laughs> Jak nie?
Pa...
El Padre podobno narzygał właśnie.
Nie, nie ma takiej normalnej możliwości, tam kam kamery tam.
Ja nie. Ale poza, poza tym człowiekiem są jeszcze inni świadkowie, którzy tak samo zeznają.
Ale no nie ma takiej możliwości, żebym to ja gdzieś tam z hafta puścił. Co ty? Ja w ogóle nie wymiotowałem ani nic.
Ja, ja nie wiem, bo ja podobno byłem zamknięty wtedy.
Ja tak nie robię. Co? Nie, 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 nie. Nie było takiej w ogóle możliwości. Nie ma takiej możliwości w ogóle.
No przecież, dobra, przechodząc do innej sprawy, podoba się?
O!
Tak, but jest już taki sympatyczny.
A skarpetka?
No.
A wiesz, że ten...
To z teraz tak, o.
Ale skarpetka, wiesz czemu jest taka?
Tak, no.
Wiesz czemu jest taka?
No, dlaczego?
Bo tylko takie miałem czyste.
Ale taka powinna być.
Nie, a ja właśnie nie.
Ale strong ekipy masz.
Co?
Strong ekipy, skarpeteczki.
Tak, skarpety Strong Ekipy.
No.
A jakby były czyste za kostkę, to bym miał za kostkę.
Ten zestaw jest naprawdę spoko. To ci tu przyznaję rację, jest zestaw spoko.
Ale tamten też, tamten też jest spoko.
Ta, na jesień tamten jest.
A ty dzisiaj gdzie zgubiłeś buty?
Ja nie mogę chodzić w butach, bo ja mam po mokasynach nogi poście,
O kurwa.
Co ty masz, kurwa, jakieś? Co ty, haluksy masz takie?
pościerane.
Ale masz odciski, ty.
Nie, no nie mogę. No nie mogę nogi, ja nie mogę ten, bo mam wszędzie pod, odciski pięty, mam trochę zdarte, kurwa.
Od pantofli?
Ta, od pantofli, pa.
Wczoraj siedzimy, wczoraj siedzimy, słuchajcie, wczoraj siedzimy u Blazera, wczoraj siedzimy u Blazera, no Jabłusz tak siedzi, siedzi. No i ktoś mówi, ty, a ci kostki popuchły. A stał. Ja pierdolę, kostki mi popuchły.
No faktycznie miałem.
Kur, ty, mówi, o Jezu, nerki stają. <laughs> Mówi, trzeba jechać zbadać, mówi, co to się dzieje?
Ja pierdolę.
Mówi, Iga,
Woda
Boże
Iga, zobacz.
zatrzymana była.
jedyny.
A Iga śmiech.
Było tak.
No i wczoraj była dyskusja u Blazera, czy kobieta jest rodziną.
Tak było, przyznaję.
Wyszło, że kobieta to nie jest rodzina, że to jest obcy.
Bo kobieta nie jest rodziną. Kobieta jest obca.
Że rodziną jest, że rodziną jest mama, ciocia, no i, no i <laughs> wszyscy żeśmy zachodzili w głowę, kto ile ma cioć i wujów, kto ile ma rodzin.
O, oczywiście. Oczywiście, że tak.
To ja, jak Misia usłyszy, że nie jest do ciebie rodziną, to...
Rozkmina była, no wczoraj usłyszała.
No nie usłyszała, no nie, no to obca kobieta, no twoja żona jest obca kobieta, twoja żona, twoja żona, to są obce kobiety tam.
Ale cio... I żeśmy siedzieli wczoraj i wyliczali, kto ile ma cioci i wujów.
Dzieci, dzieciak tak, bo dzieciak jest z mojego tam, wiesz, z mojego jajka, no a no, no, no jak no?
No ale no, no, no nie właśnie nie wiem jak to jest. No spokrewnienie, no tak, no.
No jedziesz, do, patrz, no jedziesz, do, je, no jak, no jedziesz do Szczecina, poznajesz na dyskotece Bożenkę.
No ale no rację masz, no jak. No tak, no. Znaczy, no ale tworzysz rodzinę z tą osobą, no ty nie wiem jak to jest.
No i co ta Bożenka ma z No two, ale tworzyć, a być, to, tworzyć, a być to jest różnica,
No tak, no tak, no racja.
To chodzi o więzy krwi.
no.
No wiedzy w krwi, no jakbyś miał to kazirodztwo.
Obca osoba. Brat, posłuchaj, brat, brat nie jest obcą osobą już, bo jesteś spokrewniony na przykład, ale kobieta, każda jedna, jeżeli nie jesteś w związku kaziro, z ka, kazirodczym, każda kobieta jest tobie
No. No tak, no.
Ty. I jeszcze, jeszcze
Właśnie, to ja tak a
obca.
wchodziło, jeszcze,
propos, tak z ciekawości mi teraz przyszło takie pytanie.
Obca.
ty, jeszcze coś ci powiem. Jeszcze wczoraj była zagwozdka, jak zapisać kobiecie majątek, żeby go nie rozpieprzyła, syn koło osiemnastki, żeby go miał.
Tak.
No to nie, no musiałbyś na, na, musiałbyś na syna zapisać i że twoja żona do momentu, dopóki on nie skończy
Pełnoletności.
Ale że nie może tego sprzedać.
osiemnastu lat, może, no nie może sprzedać, może dysponować jakimś sposobem majątkiem, ale nie może go
No, ale nie. No,
Bo to nie rodzina,
sprzedać.
ale żona... A,
bo to nie rodzina.
Bo to nie rodzina.
ale nie, ja...
No to, to powiem ci, jak się z Misią pogodziłeś u mnie na weselu przedwczoraj, to jak odcinek wy...
Znaczy ja z Misią się nie kłóciłem, żeby się godzić, tylko ja z Misią nie mogłem tydzień na siebie patrzeć.
jak ten odcinek wyjdzie we wtorek, to znowu do soboty gdzieś się możesz nie odzywać.
Nie mogliśmy na siebie patrzeć.
Nie, ale takie, ale takie rozkminy były wczoraj, no.
Nie, no ale ona to słyszała Przy jej gadka była.
Jak to, jak to zapisać i jak to jest.
Teraz się kochamy bardzo, bo dużo, dużo, dużo romantycznych słów poleciało podczas seksu i...
Ty, ale z drugiej, z drugiej kwestii, no bo nagrywałem ten odcinek, no. Widzieliście tą akcję w Poznaniu?
Tak, o kobietę.
Yy...
O kobietę.
Poznanie
Strzał.
Klientka, strzał.
Poznaniu.
Nie widzieliś tego?
Jak strzał? Nie.
Na, na, na grupie jest.
Gościu, gościa i...
Przyszedł, przyszedł chłopak, z którym klientka się rozstała ileś czasu temu.
No.
Pisali, że to był chłopak, który pracował w Urzędzie Miasta w Poznaniu.
Normalny facet.
Normalnie przyszedł, odstrzelił narzeczonego tej klientki, z którym klientka była ponad rok czasu w związku, nowy, zaręczyli się tydzień temu, odstrzelił jego i na jej oczach sobie w łeb.
Przed lokalem. Przed lokalem.
Ja pierdolę.
Przed lokalem jakimś, tak.
Tak. No i słyszałeś?
No, nie słyszałeś o tym?
No nie no, weselu
No jest
Dwa dni, dwa
zajmę.
normalnie na tym.
dni temu, dwa dni temu.
Z soboty na niedzielę, teraz.
Dwa dni temu, no.
No. Klientka krzyczy, ludzie pomocy, pomóżcie. Wiecie, że przyjeżdżały samochody, tam się nikt nie zatrzymał. No w sumie ja na przykład się, no może ktoś się bał, no bo tu strzelają, no nie?
No strzelał, nie? No właśnie.
Ale wiesz, ale no nikt nie wyszedł, nikt, nikt nie pomógł, no.
Ale on, wiesz co, on był, jak widać po tym filmie nawet, on, on by chyba nikomu, nikomu by chyba krzywdy nie zrobił poza tą konkretną osobą, której
Desperacja.
No ale no to nie było normalne, no no.
chciał zrobić sobie.
No nie, no gdzie?
Bo tej dziewczyny nie ruszył, ale dziewczyny nie ruszył.
No dziewczyny nie, ale tam na przykład oddał w jego kierunku jeszcze jeden strzał. Ja nie wiem, czy ta dziewczyna dostała, czy nie dostała, bo tam też tak, wiesz, nie widać za bardzo.
Tak, jak już był... Tak. Ale jakby chciał iść na całość, no to co mu szkodziło? I tak już lipa, i tak lipa, nie?
To jeszcze ona i on, nie?
Ty, ale chore czasy, ja, znaczy chore czasy, to, to, to wcześniej to się może zdarzyć, nie?
Ja tylko powiem, że, że dziewczyna do końca życia skrzywiona psychika. Tam, ja nie wiem, czy ta psychika jest do odratowania.
Nie, zawsze będzie to pamiętać. To jest zbyt dramatyczne, żeby tego nie pamiętać, nie?
No, masakra. Powiem wam, że masakryczna sytuacja się wydarzyła.
Masakra.
No i widzicie, no i normalny człowiek tu nie musi być jakiś, wiesz, nie wiadomo kto, no nie? Normalny człowiek, coś go tam gryzło, coś go tam bolało.
Miłość. I teraz miłość, czy to uczucie, czy choroba.
Miłość. I się...
Choroba, no gdzie do miłość, kurde.
Naukowo jest udowodnione, że pierwsze tam szesnaście miesięcy, czy osiemnaście, czy pierwsze półtora roku, czy dziewięć miesięcy, już nie pamiętam, tego zakochania takiego, no.
No.
To jest stan taki trochę nie, nie, wiesz, nieważkości dla człowieka, nie? Człowiek no. wtedy nie myśli racjonalnie. Więcej tych, kurde, wiesz, hormonów jest, tych endorfin, tego wszystkiego w głowie, nie? To jest naukowo udowodnione, nie?
Ale...
Nie, ma, powiem wam, że masakra.
Zobacz, jak się dobrze czujesz, jak jesteś zakochany pierwsze pół roku w pani jakiejś.
No tak.
Jest wszystko człowieku siły, to jest, można spać po dwie trzy godziny, latasz jak na, na, na wiesz, nakręcony, nie?
Później tak się to stabilizuje, nie?
Tak, a później ty się tak, że mija pół roku i wypierd.
Ty, wy byliście w ogóle na ślubie, czy nie ten? Czy...
Ja byłem.
Nie, ja nie byłem.
Ja byłem.
Nie byłeś, nie?
Ja byłem.
Ja nie byłem, bo małżonka myła kudły pojedynczo.
Nie dotarłeś.
<laughs> I się spóźniliśmy.
Szkoda.
Ja byłem, wszedłem do środka, ale Antek tam biegał, biegał wszędzie dookoła, po, popatrzyłem trochę. No.
Myśleliśmy, szczerze mówiąc, że zdążymy na rozdanie, rozdanie na tych prezentów pod, kościo pod kościołem.
Wiesz, co mi ksiądz, ksiądz mi odwalił?
No.
Co?
Ksiądz do mnie poszedł i mówi, dlaczego się żenisz?
Tak.
No naprawdę się
No i co odpowiedziałeś?
Bo dlaczego to?
Znaczy nie, no dlaczego się żenisz i czym jest dla ciebie... Ja w ogóle się nie spodziewałem, że wiesz, no, normalnie się...
Co za pytanie, ty?
Ty, no ale słuchaj, no ale właśnie to takie, wiesz, trochę co innego, nie?
No bo to są te nauki takie te, nie?
No nie, no ale słuchaj, sie, sie, no siedzimy, to się, to się zaczyna, nie?
Nie, no pytanie poniżej pasa.
No i mówi, dlaczego, dlaczego mówi się żenicie, czym jest dla ciebie miłość, nie? Coś takiego, nie? Mówię, mówię to wcięło, nie? No i musiałem odpowiedzieć.
No i co powiedziałeś?
Za, nie, wiesz, za co kochasz Angelikę, tak mi powiedział, nie? Coś takiego, nie?
No i co powiedziałeś?
No na biegu, no czy na biegu, no powiedziałem, no, że nie spodziewałem, nie spodziewałem się takiego pytania, no moim zdaniem, no kocham ją za nic, że miłość jest totalnie bezinteresowna i, i no nie ma czegoś takiego, że kochasz za coś, tak? Jeżeli kochasz za coś, to już nie jest miłością, tak?
To dobrze, że ja mu nie odpowiedziałem tak koło dwudziestej pierwszej na to pytanie, bo znowu bym, lat, bym latał wszędzie po internecie znowu.
Ale nie, no, ale znaczy ogólnie, znaczy ogólnie, ale nie, no dlaczego? Znaczy ogólnie, ogólnie to było fajne, takie no coś innego takiego, wiesz, no ja lubię takie na przykład, wiesz, takie rzeczy, nie?
No tak, no, ale z drugiej strony, co go to obchodzi? Ty? No takie pytanie trochę nie...
No ale, no, no ale co go to obchodzi? No, no, no właśnie, no sęk w tym, żeby zadać takie pytanie, żeby, wiesz, no moim zdaniem to było spoko, nie?
Tak? Aha, aha.
Mi się to się akurat podobało, nie? Ale nie spodziewałem się tego, nie? Takie coś totalnie takiego, takie coś innego, nie?
Aha.
A to był biskup, co udzielał ślubu?
Nie, dwóch księży.
Miałem, wiesz?
No bo tam u was jest biskup, nie? W Łowiczu.
No jest. I fajnie panowie było.
Nie, wesele, powiem wam, wesele super.
Obrączkę nosisz? Gdzie obrączka jest?
A.
Jest.
A nie puchnął ci łapy?
Boż. Nie.
Byłeś na zapasach dzisiaj?
Byłem.
Miałeś siłę? Ja nie miałem.
Siły nie miałem, ale jakbym nie pojechał na zapas, to wiesz co by było?
Na weekend, na weekend, na weekend,
Człowiek.
Janek był? A Janek zadowolony?
na weekend.
Janek był bardzo zadowolony, był. Yy, ja...
Tylko musiał jechać do domu chyba.
Bo
Tak, ale
A nie chciał.
Wandel kazał.
Janek już teraz nie jest twoim fanem też.
Bo Wandel kazał.
Dlaczego?
Bo ucho męczyłeś.
<laughs>
<laughs> Bo Wandel kazał Jaśkowi jechać, to Jasiek pojechał.
Ale Janek by chciał <laughs> posiedzieć jeszcze.
Janek by posiedział.
Tak. A Janka lubi, Janek fajny.
Janek fajny. Tomek, to, to bym mówiłem, że na Tomka by się nadział.
Tomek Koniarski, no, no, no.
O, ten Tomek Koniarski, ale to też koń, koń.
Jakby ci sięgnął ze dwa razy, to byś nie wiedział, gdzie, gdzie pod stołem miejsca szukać.
No. No, może, może tak być. <laughs> Na pewno by tak było.
By się, by się wyjaśnił, kto narzygał pod stół. <laughs>
No, ale co wy ma, ale nie wiem. Ty, męczyta mnie z tymi żygowinami pod stół, jak ja naprawdę czegoś takiego nie zrobiłem, jak była kocham, no, co ty?
Jeszcze zadzwonię w tej sprawie.
Naprawdę.
Nie no, musimy jeszcze ten telefon wykonać. Bo to...
To jest nas, nam, nam człowieku na milion procent, bo ja nawet, wiesz co, ja na tym weselu, jak przyszedłem, jak zjadłem o piątej, to później nie miałem czasu jeść.
No ale poczekaj, bo tu jest, mówię, to są świadkowie na to.
Później to nie miałem czasu jeść nawet, człowieku, ja nie jadłem do samego rana, ty.
Halo!
Aha.
Ty, bo tu z Konradem jestem, no nie?
No.
Kto to tam malował pod tym stołem?
No nie wiem, mi ktoś mówił, że podobno Dominik, ale Dominik coś tam wyszło na to, że tam gdzieś samochody malował, a nie tam pod stołem. Że podobno coś tam wyszedł na spacer, ale z tego co mi powie...
Spacerował?
Z tego co...
Spacerował?
Tak, że podobno spacery były i że to... A że pod stołem to... Nie wiem w końcu, czy to było u was, czy u kogoś innego, bo też tak.
No może u kogoś innego to było, to już on gdzieś koło samochodów malował.
No podobno coś tam było, że spacery.
Dobra, odpoczywaj. Niech wątroba ci odpoczywa.
No. Na, ty, słyszysz? Na, na Lubiankowie remontów nie musisz karnych przeprowadzać?
Nic nie muszę, wszystko bardzo dobrze. Dziękujemy.
Najważniejsze na razie.
Dobra, na razie.
Nie pamiętam, że pod stołem na pewno nie malowałem, nie pamiętam też, żebym malował na, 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 na dworzu, a może tam gdzieś tam, może gdzieś tam, może gdzieś tam spawa na dworzu puściłem, ale na pewno nie pod stół.
Albo cię wrabia.
Ty, przy tych ilościach, co tam poszły, to człowieku tam mogło się zdarzyć wszystko, wiesz.
O.
O. No dobra, słuchajcie, tak jak będzie nam z piętnaście tysięcy lajków, to puścimy wam fajne momenty z wesela.
No nie wiem, czy, czy świat jest na to gotowy. <laughs> Bo powiem ci, że to jest... Może być za mocno.
Słuchaj, to jest wesele. Tu się trzeba bawić, trzeba się radować, trzeba było wypić.
Najwyżej będą twarze blurowane.
Tak.
Może będzie pokazane, jak było malowane.
Ja mordeczki jak zwykle serdecznie was pozdrawiam.
<laughs> Albo na tarasie działane. <laughs> Ale to nie na tym kanale.
Serdecznie was pozdrawiam. Ja jak zwykle serdecznie was pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i żebyście byli jak najdłużej z nami. Dziękuję.
Tak jest, a my jeszcze serdecznie wraz z małżonką dziękujemy za życzenia, za wszystkie życzenia na Instagramie, na Facebooku i gdzie tam tylko pisaliście. Jeszcze raz przepraszam na wszystkie, nie byłem w stanie odpowiedzieć, starałem się, ale no nie idzie. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz.
I na koniec oczywiście czerstwy, weselny Wodzirej Krzysztof.
Czoło. Słuchajcie, będzie to monolog kobiety z facetem. Facet mówi do kobiety tak. Skoczysz mi po dwa piwa, a magiczne słowo? Hokus pokus czary mary, zapierdzielaj po browary. A kobieta tak patrzy na niego, mówi tak.
Znam.
Hokus pokus, ence pence, zamiast cipki masz dziś ręce. A facet tak patrzy, mówi, skoro jesteś tak pyskata, dziś ominie cię wypłata. Bardzo mocne masz dziś czary, zapierdalam po browary.
To jest dobre. No.